Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mikołaj, Mechanika Pojazdowa Handel. Witam wszystkich zainteresowanych tym ogłoszeniem. Ja dzisiaj mam przyjemność zaprezentować Państwu samochód na sprzedaż, który właśnie wjeżdża do naszej oferty. Jest to Jeep Renegade. Na początku bardzo ważna informacja. Ten samochód pochodzi z europejskiego rynku, a dokładnie został sprowadzony przez nas osobiście z Niemiec. Nie jest to oczywiście, warto podkreślenia, teraz to trzeba zaznaczyć, wersja amerykańska. Jest to 100% europejska wersja, jeśli chodzi o ten egzemplarz. Ten konkretny samochód wyprodukowany został w 2016 roku. Pod maską mamy benzynowy silnik 1.4 MultiAir o mocy 140 koni mechanicznych. Przebieg tego egzemplarza to 141 tysięcy kilometrów. Samochód w 100% bezwypadkowy, na całej swojej powierzchni posiada pierwszy oryginalny lakier. Przepiękny egzemplarz w bardzo ładnym kolorze. Państwo teraz to widzą w takiej scenerii. Proszę mi też uwierzyć, że gdy wyjdzie słońce, to ten kolor jest po prostu obłędny. Tak to muszę nazwać. Przepiękny samochód w naszej ofercie już tak naprawdę teraz może być Państwa. Oczywiście w prezentacji chciałbym pokazać Państwu samochód z jak najbardziej prawdziwej strony, pokazać jego mankamenty, pokazać również jego zalety i troszeczkę o tym konkretnym egzemplarzu opowiedzieć. Tak więc zaczynajmy. Zobaczymy sobie na początku każdy element blacharsko-lakierniczy z bliska. Lakier w przepięknej kondycji. Tutaj nie ma żadnej rysy, coś nam się tutaj dostało na lakier. Zobaczcie, ok, wszystko wygląda świetnie. Oczywiście, gdy będą jakieś mankamenty, to zatrzymamy się, pokażemy je Państwu z bliska. Ja chciałbym pokazać stan powłoki lakierniczej. Zobaczcie, jak ten lakier przepięknie wygląda, jaki jest zadbany. Po prostu lustro. Tak bym to nazwał. Świetnie utrzymany egzemplarz. Auto w pełni kompletne. 14 miesięcy temu wymieniony kompletny rozrząd z pompą wody. Oczywiście mamy na to również faktury. Zobaczcie, zero jakichkolwiek mankamentów. Tutaj na narożniku tylnego zderzaka rysa wielkości paznokcia. O, dokładnie tak. Jest to wersja, teraz przepraszam, bo mogę się pomylić w wymowie, Longitude. Tak to powiem po polsku. Bardzo bogata wersja wyposażenia, o której też za chwilkę opowiemy, bo jest o czym opowiadać. 16-calowe alufelgi już w tym momencie na oponach zimowych. Do samochodu dorzucamy również komplet opon letnich. Zobaczcie. Mankamenty na tej listwie, bardzo drobne zarysowania. Zobaczcie sobie.
Wszystkie szyby łącznie z przednią szybą czołową oryginalne. Nic tutaj nie było wymieniane. Samochód mamy cały czas odpalony, jednostka chodzi bezproblemowo. No i zobaczcie, i to by był koniec mankamentów. Stan powłoki został Państwu przekazany. Na chwilkę jeszcze wrócę, jeśli chodzi o kwestie techniczne. Układ hamulcowy, czy to z przodu, czy z tyłu, w jak najlepszym porządku. Nic tutaj nie wymaga żadnych inwestycji. Klocki, tarcze hamulcowe w bardzo dobrym stanie. W silniku oczywiście, jak to u nas bywa, wymieniliśmy olej, filtr oleju, filtr powietrza kabinowy, dodatkowo świece zapłonowe oraz dodatkowo filtr tego systemu MultiAir. Coś, co jest bardzo ważne przy eksploatacji tego oto silnika. Tak więc jeśli macie również taki silnik w swoim Jeepie bądź Fiacie, to jak najbardziej powinniście się tym zainteresować. To też również oczywiście wykonaliśmy. Znamy ten silnik, znamy te samochody, tak więc wiemy, co po prostu w nich trzeba zrobić, by auto dalej bezproblemowo nam jeździło i służyło. Z przodu mamy światła do jazdy dziennej, one są dokładnie umiejscowione tutaj, aczkolwiek no teraz mamy zapalone światła mijania, więc mamy tam światło postojowe. Poniżej, jak Państwo widzą, mamy halogeny. Halogeny są również z funkcją doświetlania zakrętów, więc po zmroku również tutaj bezpieczeństwo i komfort podróżowania tym samochodem nam wzrasta. Jak Państwo widzą, u góry na dachu są relingi. Z tyłu na zderzaku mamy oczywiście czujniki parkowania. One są fajne, ponieważ mają taką małą wizualizację na liczniku, na zegarach, co Państwu też pokażemy. Samochód poza tym posiada również bezkluczykowy dostęp oraz odpalanie. Dwa kluczyki, pełną książkę serwisową, pełną dokumentację przebiegu. Wzorowy samochód. Bagażnik, oddalimy sobie kamerę, pokaźnych rozmiarów. Mamy haczyk na drobne przedmioty, mamy wejście 12-woltowe zapalniczki, podświetlenie, siatki na jakieś drobniejsze rzeczy, zobaczcie. Z drugiej strony dwa haczyki na zakupy, na jakieś torby. Tutaj znowu siatka na jakieś drobne przedmioty i kolejne podświetlenie. Dodatkowo jakieś gumy zabezpieczające tutaj ładunek. Pod pokładem mamy, zobaczcie, jeszcze sporo miejsca. Mamy tak naprawdę, można powiedzieć, drugi mały bagażnik, ponieważ tą płytę możecie sobie właśnie przesunąć na sam dół. A tutaj na samym dole oczywiście mamy zestaw naprawczy, ten hak do holowania. Tutaj wszystko jest kompletne, niczego nam w tym samochodzie nie brakuje. Dwa kluczyki, dwa komplety opon, pełna dokumentacja przebiegu oraz historii. Półka bagażnika jest na swoim miejscu. Zobaczcie, to wszystko bardzo fajnie wygląda. Ten przycisk otwiera klapę bagażnika, a ten służy nam za zamknięcie, otwarcie samochodu. Tu jest przycisk od bezkluczykowego oczywiście dostępu.
We wnętrzu panuje spokój, harmonia, tak bym to określił, i kilka bardzo fajnych akcentów, które mi się mega spodobały. Tapicerki niepowycierane, fotele również. Na dwóch tylnych bocznych fotelach oczywiście mamy mocowania Isofix. Ja przepraszam, ale mamy późną porę, więc jakość wnętrza na tym wideo może za bardzo tego wszystkiego nam nie oddać, ale no tutaj musicie mi uwierzyć na słowo, że jest tak, jak zwykle Państwu pokazuję. Otwierając drugie drzwi również, zobaczcie, wszystko prezentuje się świetnie. Mamy oczywiście 4 elektryczne szyby w tym samochodzie, elektryczne lusterka, które są podgrzewane oraz elektrycznie składane. Przyciski oczywiście od bezkluczykowego dostępu umiejscowione w tym samochodzie są na przednich drzwiach oraz w tylnej klapie, co Państwu zostało również pokazane. No i co? I taki mały amerykański akcent na sam początek. Możliwość zamknięcia, otwarcia drzwi i tą możliwość ma pasażer. To w europejskich samochodach jest praktycznie niespotykane. No ale to, umówmy się, bardzo mały akcencik. Elektryczna szyba, dwa miejsca w sumie na jakieś drobne przedmioty. Tutaj wnęka również na jakieś drobne rzeczy. Jest to wersja Longitude, tak? Przepraszam za moją wymowę, nie wiem, czy dobrze to wymawiam. Z bardzo fajnym podświetleniem właśnie tego miejsca. Po zamknięciu drzwi również ono jest obecne. Możemy również regulować jego jasność. Bardzo fajny akcent przed pasażerem. Czyli zobaczcie, jaka mocna rączka. No to jest moim zdaniem taki mocny amerykański akcent w tym całym samochodzie. Wygląda to świetnie i zobaczcie, robię to z naprawdę wielką siłą, nic nam tutaj we wnętrzu nie trzeszczy. Wnętrze jest bardzo dobrze spasowane. Fotel pasażera również bez jakichkolwiek zniszczeń, otwierany z takim schowkiem tutaj na dole. I myślę, że teraz możemy przejść do miejsca przeznaczonego dla kierowcy, czyli do miejsca, w którym pewnie przyszły właściciel bądź właścicielka będzie spędzała największą ilość czasu oczywiście w tym samochodzie. Rzućmy okiem raz jeszcze na ten egzemplarz i zobaczcie tutaj tapicerki niezniszczone, powtórzę to po raz kolejny. 4 elektryczne szyby, przednie szyby mamy pracę w trybie auto, elektryczne lusterka, elektrycznie również składane, zobaczcie. Jedno jak i drugie bez jakiegokolwiek zacinania się, wszystko funkcjonuje prawidłowo. Fotel kierowcy również niezniszczony, z takimi fajnymi napisami Jeep, to jest na całej tapicerce, na wszystkich fotelach. Podsufitka niezniszczona, nigdzie nam nie wisi, nie jest brudna.
Wygląda świetnie. Fotel kierowcy regulowany oczywiście przód, tył, góra, dół, plus elektryczna regulacja odcinka lędźwiowego jest w tym fotelu. I co możemy tutaj pokazać Państwu dalej? Zegary proste, fajne i czytelne. Tak bym ja określił na szybko. Ściszymy sobie radio. Tak więc zobaczcie, z lewej strony obrotomierz oczywiście, z prawej prędkościomierz. Na środku mamy również cyfrowy wyświetlacz, który pokazuje nam teraz prędkość, temperaturę oleju, ładowanie baterii, ciśnienie w kołach, temperaturę cieczy chłodzącej, średnie spalanie, dane z radia, o, komunikat, że bateria w kluczyku jest do wymiany, ok. I wszystkie ustawienia. Jak Państwo widzą, jest to wszystko w języku polskim. Kierownica, z lewej strony właśnie obsługa komputera pokładowego, który przed chwilą Wam pokazałem. Tutaj poniżej odbieranie, odrzucanie połączeń. Tak, to radio ma Bluetooth oraz zestaw głośno mówiący. Tutaj oczywiście sterowanie tempomatem oraz limiterem. Również wszystko sprawne, tak jak i cały egzemplarz. Kierownica przepiękna, podgrzewana, w świetnym stanie, moi drodzy. Od tyłu w tej kierownicy są jeszcze takie małe przyciski. Z lewej strony służą one do przełączania stacji radiowych. Zobaczcie, zaprezentuję może teraz, żeby tylko nam to dobrze wszystko ostrość złapało. Ok, mam nadzieję, że widzieliście, że przełączyłem stację radiową. A z prawej strony tutaj do regulacji głośności, więc fajnie, gdy trzymacie tak kierownicę, czyli prawidłowo, to macie dostęp do tych przycisków, jest to bardzo intuicyjnie zrobione. Z lewej strony oczywiście manetka od włączania świateł, światła przeciwmgielne, przednie, tylne, regulacja wysokości reflektorów i podświetlenie wnętrza. Zobaczcie, teraz powinniście widzieć, jak to wszystko nam przygasa bądź się rozjaśnia. Tutaj oczywiście również zobaczcie na mojej ręce podświetlenie w drzwiach. Radio jest dotykowe, jak widzicie, oraz macie tutaj też fizyczne przyciski. Fajnie, że one zostały, zawsze szybciej można podgłośnić, ściszyć radio, czy wejść do jakichś ustawień. Też wszystko w języku oczywiście polskim. Poniżej panel przycisków, podgrzewane przednie fotele, regulowane w dwóch zakresach, czyli mocniej bądź słabiej. Również podgrzewana kierownica, która no, na takie warunki, jakie idą, mamy 11 stopni na zewnątrz, aczkolwiek już robi się powoli wieczór, ten mróz już przychodzi. Bardzo fajna opcja. Możemy również wyłączyć sobie poduszki, czujniki parkowania. I wtedy pojawia Wam się również informacja tutaj na środku. Oczywiście światła awaryjne Poduszkę powietrzną pasażera możemy wyłączyć. Tutaj wtedy też będziecie mieli adnotację. Schowka chyba Państwu nie pokazałem. Mnóstwo papierologii, do której w sumie możemy na szybko zajrzeć. Badanie techniczne wykonane 31 stycznia 2025 rok. Przebieg 131 tysięcy kilometrów wtedy ten samochód posiadał. Oczywiście przegląd, badanie techniczne wykazane pozytywnie. Również mamy tutaj wcześniejsze dokumentacje przebiegów z badań technicznych oraz, tak jak powiedziałem, potwierdzenie na wymianę kompletnego rozrządu, która odbyła się 14 miesięcy temu. Wtedy samochód miał przebieg okolice 130 tysięcy kilometrów. Poniżej prosty w obsłudze, fajny, czytelny, znowu to powtórzę, panel klimatyzacji. Jest to klimatyzacja dwustrefowa automatyczna. Jak widzicie, temperatura kierowcy, pasażera, prędkość wentylatora, obieg wewnętrzny, rozdział nawiewu, nawiew maksymalny na przednią szybę, podgrzewana tylna szyba, wtedy z automatu podgrzewają Wam się lusterka boczne, sync, czyli tym przyciskiem sterujecie dwoma temperaturami i tryb oczywiście auto. Schodząc niżej, wejście na zapalniczkę, nieużywana i tutaj znowu takie fajne podświetlenie. Zobaczcie, kolejny amerykański akcent. Kolejny amerykański akcent jest tutaj. New Adventures. Dokładnie tak. W tym miejscu napis przy odpalaniu, gaszeniu samochodu. Dwa kluczyki, tak jak Państwu powiedziałem. Auto posiada bezkluczykowy dostęp oraz odpalanie. Wejście USB oraz AUX do radia, do multimediów. Tutaj półka na drobne przedmioty. Sześciobiegowa manualna skrzynia biegów. Hamulec ręczny, elektryczny i moim zdaniem nawet to jest lepsze rozwiązanie, mniej problemowe. Możemy wyłączyć bądź włączyć kontrolę trakcji tym przyciskiem. Tutaj mamy wyłączenie, włączenie trybu start-stop. Dwa miejsca na napój i tutaj taka otoczka znowu jest podświetlana. Teraz ją wyłączę, włączę. Widzicie różnicę, prawda? Podłokietnik welurowy, mięciutki, przesuwany, regulowany, otwierany. Mamy tu kolejne wejście USB i dwie, trzy butelki półlitrowe się Wam tutaj zmieszczą. I tak prezentuje się właśnie ten samochód, moi drodzy, Jeep Renegade z 2016 roku. Tak jak powiedziałem, samochód pochodzi z europejskiej dystrybucji. Jest to auto bezwypadkowe, które na całej swojej powierzchni posiada pierwszy oryginalny lakier. Moim zdaniem ten egzemplarz prezentuje się świetnie, przepiękny kolor dodaje mu na pewno uroku. Tak jak powiedziałem, samochód jest w 100% kompletny, sprawny, gotowy do jazdy. Jeśli chodzi o kwestie techniczne, tak jak powiedziałem, hamulce, zawieszenie, układ napędowy bez zastrzeżeń. Oczywiście dodam, że napęd w tym samochodzie mamy na oś przednią tylko i wyłącznie. Raz jeszcze rzut oka na przepiękny lakier w tym samochodzie. Zobaczcie na to lustro.
Dwa komplety opon, dwa kluczyki, pełna dokumentacja. Myślę, że naprawdę warto pokusić się na ten egzemplarz. Te przepiękne reflektory z tyłu. No i co, moi drodzy, ten samochód jest już w naszej ofercie. Tak więc w razie pytań, zainteresowania zapraszam Was wszystkich do kontaktu. Jeśli potrzebujecie większej ilości informacji bądź zdjęć poszczególnych wybranych przez siebie elementów, to oczywiście służymy pomocą. Jesteśmy w tej branży 30 lat, 30 lat zajmujemy się sprzedażą samochodów używanych, głównie sprowadzonych z Niemiec. Tak więc jeśli interesuje Was taki egzemplarz, to chwytajcie za telefony, czekamy na Wasze połączenie. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, hej!